Dzień dobry. Przedstawiam Wam naszą najnowszą publikację Warszawa Lewiego i Dalii, yy, która powstała dzięki współfinansowaniu Miasta Stołecznego Warszawa, a utworzona została przez Fundację TupTupTup. Publikacja ta ma zapoznać najmłodszych warszawiaków, ale i dzieci z całej Polski z życiem codziennym oraz odświętnym polskich Żydów. Zrobimy to jednak w nietypowy sposób, poprzez zabawę. Dzięki publikacji dzieci poznają symbole żydowskie i dzięki temu będą mogły rozpoznawać je już na całym świecie. Może w tej chwili już niektóre z Waszych dzieci wiedzą, co to jest takiego Tora lub menora. Nauczymy też dzieciaki grać w drejdla, czyli taką typową żydowską zabawę, która jest grana w trakcie święta Chanuki. Dzieci zapoznają się również z zasadami koszerności poprzez kolorowanki, zgadywanki oraz wiersze. Jeśli wasze dziecko jest twórcze, będzie miało możliwość stworzenia swojego własnego arcydzieła, zupełnie jak Hagal albo wycinki Szewłosin. Również te dzieci, które uwielbiają tańczyć, będą mogły nauczyć się tekstu oraz podstawowych kroków do piosenki Hawa Nagil. Publikację można pobrać bezpłatnie na naszej stronie tup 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 kropka org kropka pl slash Żydzi bez polskich znaków. Natomiast warszawscy nauczyciele z przedszkoli oraz pierwszych klas szkoły podstawowej będą mogli otrzymać tę publikację bezpłatnie wydrukowaną, jeśli tylko zalogują się na naszą stronę i uzupełnią dane do wysyłki. Serdecznie zapraszam i życzę wielu gier, fajnych gier i zabaw.